Piąty? To trzecie miałoby dwadzieścia pięć. dwadzieścia trzy? No. No dobra, jest tu też i rzeczona świnia. Mamy paprykę. O. Wieprzyk se polas. No to nie ma nic więcej do roboty, jak tylko poddawać tej questy. Aha. Jest i kolejny kamyczek. Zdaje mi się, że ze trzy będą takie potrzebne. Tak mi... Ale mówię, wydaje mi się tylko. Świnia wróciła i otrzymaliśmy dobry kijek. Aha. Fajnie. Mogę go jednak założyć dopiero na czwartym poziomie. Wartość przedmiotu wynosi dwa, a poziom potrzebny do założenia przedmiotu zawsze jest dwa razy większy od wartości przedmiotu. Warto to mieć na uwadze. O, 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 o. Papryka przyszła. E, no, dowieźli. O, o, prezent dla mnie z plaży. To jest krótkofalówka, jak widać. To służy do rozmowy na cały świat. Trzeba to założyć, ale trzeba pamiętać, ale niestety trzeba do tego mieć dziesiąty poziom. Tutaj większość rzeczy się odblokowuje na dziesiątym poziomie. Jest, nie, nie, Whisper. E, local, o, dobrze.
O, dobra. Chłopie, śliś z tej małpy. Lina. La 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 la. Dzięki! Dostałem dwa kokosy. Ta gra jest z całą pewnością japońska. Więcej podtekstów w stylu ecchi chyba nie widziałem. Może jeszcze w le... Co jest? No dobra. Bierzemy szynkę i wychodzimy. Nie, dobra, pogadamy z tym gościem. Ej, ty stary, obudź się. What's up? Co ten stary dziad leży na podłodze? To było ta... Y, zachorował na dziwną chorobę. Czy ból... Czy... Czy ból brzucha? Krótko mówiąc, jest źle. Czy jest to wyleczalne? Ale trzeba stworzyć ul. E, stworzyć, zdobyć. Aby... Które posłuży jako lekarstwo dla tegoż dziada. Czemu mi się... Co jest? Coś mi się chyba klawiatura świruje. E, tu są małe pszczółki, nie ma z nimi problemu. Santiago. O, come on, nie teraz. Cięcie, aktualizacja mi jakieś wyskakuje. I już jestem z, z powrotem. Tu się ktoś za drzewami ukrywa. Jak widać, bierzemy ul z miodem. I coś na zatek. Świetnie. E, ktoś zamawiał wina? E, to swoją drogą, jakim cudem pszczoła, która lata, przewróciła się o skórkę banana?
Gdyby nie to, że to jest J R P G, to bym, by mnie to wciąż zastanawiało. I troszkę expa, jak miło. Pulin. A, A P Q uzdrawia. No prze... Co jest? No, no, no. No, znowu szynka. Czy to jest to, co potrzebujesz? Tak, to to. Dzięki. Weź to wypij, ziom. Eee, co się stało, sie? Eee, czujesz się lepiej niż wcześniej? Tak, to dzięki pomocy tego młodego. Je... What's your name, Jetek? Da, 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 bla, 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 jakieś tam pierdoły, musisz wypocząć, bla, bla, bla. Dzięki! Otrzymaliśmy naramienniki bestii. Ale też od czwartego poziomu. Eee, zaraz się wkurzę i wbiję ten czwarty poziom, gdzieś pójdę. O, no łódka? A, spoko. E, to może... Można z nią pogadać? Mhm. A. To jest y, wioska na wybrzeżu, dlatego często jest atakowana przez piratów, więc trzeba uważać. Spoko. O, faktycznie. Piraci. Porywacze, żeby było śmieszniej. Zwiniemy drewno. Dafne? Czym jest dafne? To jakieś ziółko? Dobra, wychodzimy, nie ma sensu się z nimi zadawać. No dobra. Mm. Aha. Aha. Dawaj kasy metale szlachetne, albo cię zabijemy. Was zabijemy. Cokolwiek. Ale nie... Ale mamy mało pieniędzy, weź no zostaw. Nie naciskaj. Zabiję cię, mogę cię zabić. La, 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 jestem przerażona. La.
Mm. Co zrobię? Pomogę im, czy po prostu się odwrócę? No dobra, nudzi mi się, pomogę im. Chwila, nie ranić ich, bo się wkurzę. No twój biznes. Spora... Poradzę się z tobą. Czy coś. Mm. Okej. Okej. To jakiś żart? Pach. Bam. I gitara. Ciach, ciach, ciach. O, jak dobrze. Nie, nie zapomnę ci tego. <clears throat> Nie wyglądasz na miejscowego. Jestem tutaj obcy, bla, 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 dzięki za uratowanie, bla, bla, bla. Jesteś bohaterem, bla, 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 dzięki, bla, bla, bla. Mhm. Dzięki! Kolejna gwiazdka. I zakoszę wam trochę drewna. Bo mogę! Mm. Mm. Niech pomyślę. Tu byłem. O. Lol. Tam byłem, tu byłem. Mm. Tu mnie nie było, tam byłem, tam byłem. No to dobra, wchodzimy tutaj. Tylko czemu tu są straże? Aha. Wódz wioski. What can I do for you? Nie chcesz wiedzieć. Młody! Czego? Dziadu chcesz? Yy, coś tam za... Jeżeli zwiększę doświadczenie, zrobię jakieś zadanie, dostanę nagrodę, wspaniałą, czy coś tam. I czy spróbuję? Jasne! Nie, ale tylko czego chcesz? Jesteś odważny, czy coś tam. E, tutaj w górze za wioską jest e, kopalnia. E, kurna, czym? Zw... Zło jest bardzo głęboko w niej.
Weź ją i, przy... i przynieś ją do mnie, a dostaniesz broń jako symbol honoru. Czy coś tam. E, to tak proste, że mam ci przynieść tylko zwój? W kopalni jest wiele rozwidleń. Można łatwo się zgubić. Roka, towarzysz temu nie, nie tutejszemu kolesiowi do kopalni. O. Krótko mówiąc, Roka ma nam pomóc. Dobra. Ona może mnie obronić? Ta też nie. Kopalnia jest, za, jest w górze za wioską. Wróć do mnie, jak tylko znajdziesz zwój. Dobra. I tak, mamy kolejnego członka naszej drużyny. Tym razem kogoś bardziej przydatnego niż ten małpiszon. No. I teraz pytanie, jak byście chcielibyś by nazwać Rokę, bo można jej zmienić imię. Mógłbym własne wymyślić, ale zwykle się nie wysilam przy tych imionach, więc prosiłbym was o to, żebyście wy jakieś wymyślili. I tak, tu jest rzeczona kopalnia. Spoko. Tutaj, a tutaj jest e, wejście na polany w wiosce. Za polaną jest las. I wierzcie mi, będziecie często do tego lasu wchodzić. Jednak do kopalni wejdziemy dopiero w następnym odcinku. Dlaczego? Bo mogę. A więc... Nie ten guzik? Kurwa, który to był guzik? Ja to mam w ogóle ustawione? Aha, tu mi się zawsze zacinało. Aha, faktycznie ten, ten guzik. A. No wyłącz się, szlag by cię trafił. E, czemu ja tu lazłem? No dobra, więc... Może lepiej stąd wyjdę na razie. Przynajmniej życie jak kopalnia od środka wygląda. Jednak tą jaskinię zwiedzę dopiero w następnym odcinku. Zagrajmy w Wonderland Online. Na razie trzymta się. See ya.